Halo, witam was bardzo serdecznie. Jeszcze nie wykopki, ale wyprawa taka do lasu na stary cmentarz. Takie pozostałości z cmentarza, sami zobaczycie, ale jeszcze wam pokażę po kolei parę takich fajnych miejsc. Tak więc zaczynamy. No jak widzimy, w lesie pełno śniegu. Idziemy w stronę wąwozu na dół. Piękne klimaty jeszcze zimowe, ale prawie wiosenne. I piękna przyroda. Tu widzimy jakiś lej po bombie, albo jakaś ziemianka była. Dużo w okolicy tego tu jest, ale teraz zobaczymy na piękne drzewa. Piękne bluszcz pnie się aż na samą górę. A! Wow, ładnie to wygląda. Praktycznie to się zrosło z drzewem. Ha. Patrzcie się, nie wiem, czy to będzie widać, ale od wojny podziurawiany od kul. Nie będę tam podchodził, tam ludzie mieszkają, ale patrzcie się, jak jest podziurawione. Od wojny tylko okna zostały wymienione i pewnie poszycie dachowe. Ha. Jak widać, pozostałości z cmentarza, takie nagrobki, krzyże, płyty grobowe są tu porzucone. Nie był tutaj oczywiście cmentarz, tylko cmentarz jest aktualny tam. Ale to są takie pozostałości. A jaki tam stary drewniany domek jest. Ha. Się jeszcze uchował. No i tutaj właśnie chciałem wam pokazać pozostałości z nagrobków. Urodzony 12.04.1893 rok, zmarły 1967.
Trzeba uważać na druty wystające. Jest tu tego dużo. Wow. Wazony cmentarne. Pójdziemy tędy. Nie chcę się nadziać na jakiś drut. Płyty grobowe. Takie zdobienia. Na pewno z drugiej strony będzie jakiś napis. Nie. Akurat nie. Taka historia. Nie wiem, jak to opisać, bo to są resztki z cmentarza. Takie betony. Ale na pewno historię mają taką swoją. Po prostu, nie? Zobaczmy, co tu jeszcze. Jakiś worek. A tu też ludzie śmieci jakieś wyrzucają.
O, tam nawet widać, nie zauważyłem, ale kawał tablicy. I na przykład tutaj też, jak widzicie. Znaczy akurat nie przestawię tego, ale tu widać bardzo dobrze. Maria Krawczyk w 86 roku zmarła. No jest tu tego dużo, dużo właśnie takich imion, nazwisk, dat jest zakrytych, połamanych lub tam gdzieś po prostu uwięzionych w tym wszystkim. Panie, gdzie pan jesteś teraz? Tam, gdzie będzie każdy. Tak więc to, co chciałem, wam pokazałem. Takie cmentarzysko grobów obok cmentarza z takimi duszami ludzi po prostu którzy byli kiedyś pochowani i dużo osób z rodziny, których po prostu modliło się nad tymi mogiłami. Zostało to wszystko zniszczone lub wymienione na nowe. Wymienione na nowe, ale takie pozostałości obok cmentarzy istniejących możecie spotkać. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. Albo może tak.